Cześć, z tej strony Pan Królik, czyli maskotka kanału Amator Planszówek. Dzisiaj to ja sobie z wami porozmawiam. A dlaczego właśnie ja? Bo porozmawiamy sobie o książce dla dzieci, o ekologii, o zwierzątkach. A co o dzieciach, ekologii i zwierzątkach może wiedzieć ten duży pajac? Co? No prawdopodobnie nic, dlatego ja sobie dziś pooglądam. I mm, pokazałbym wam tutaj teraz strony tej książki, może jakieś, ale no z dwóch powodów. Jeden to nie chciałbym wam zdradzać fabuły, a z drugiej to nie, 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 nie mam palcy, więc no nie mam jak obracać stron. Pomyślicie, jak czytałem tą książkę? No on to mi czytał i to wiem przynajmniej, co się tam działo, więc mogę wam o tym opowiedzieć, prawda? A co to jest w ogóle za książka? To jest Zielobór. Zielobór, czyli książka interaktywna, taka gra książkowa dla dzieci właśnie. No i to je, opowiada o historii y, pewnej hmm, Jezusi? Jeżuni? Jeżynki? Dziewczynki Jeża, która ma kolegę wiewiórkę, wiewióra Waldemara, i oni razem odkrywają, że w ich mieście dzieje się źle, bo to miasto tonie w śmieciach, a wszystkie zwierzęta, które tam żyją, to mają to gdzieś. I teraz oni muszą ruszyć na pomoc miastu i mają niesamowite przygody, bo no właśnie, nie powiem wam jakie. Powiem wam tylko, że to jest taka historia przygodowa poprzeplatana z wątkami fantasy i są tam też magiczne istoty i dzieją się różne rzeczy, a wszystko opowiada o tym, że trzeba dbać o środowisko i uczy dzieci ekologii. I tak, to tu jest pokazane naprawdę bardzo ciekawie, bo wyjaśnia bardzo przyjemnie najmłodszym, dlaczego trzeba robić pewne rzeczy i wpaja im to pewne bardzo dobre nawyki, które no, zaowocują tym, że my będziemy mieć lepsze powietrze i mniej śmieci naokoło. No natomiast cała historia, jaka ona jest, czy no, dla jakich dzieci ona się nadaje? No tak, dla dorosłych to ona będzie taka troszkę infantylna, czy jak to się tam mówiło, no i przede wszystkim to, to co jest w niej powiedziane i to, co ona stara się przekazać i nauczyć, to wy jako dorośli powinniście już wiedzieć. Jak nie wiecie, to z wami słabo jest, oj słabo. Natomiast co do dzieci, to to jest taka historia, że ja myślę tak, od pięciu lat to można już z bąbelkami sobie siedzieć i z nimi to czytać. Dlaczego z nimi to czytać? Ponieważ są tu zagadki. Zagadki są na takim poziomie, no ja bym powiedział, że na takim wczesnoszkolnym, takie nauczanie początkowe, te klasy jeden do trzy i one tu będą takie fajne, że dzieci sobie wtedy poradzą. No niektóre są takie, że dorośli sobie nie poradzą, bo <laughs> ten ciołek to sobie z jednym nie poradził. <laughs> Dzięki, że o tym wspominasz.
Spoko. No dobra, usprawiedliwmy to. Nie zna się chłopak na grzybach, a w jednym zadaniu trzeba było się znać. No powiedzmy, że usprawiedliwione, ale i tak dorosły nie ogarnął zagadki dla dzieci. <laughs> No dużo zagadek jest takich, że trzeba zwrócić uwagę na cyferki, czy większe liczby, trochę je tam pododawać, pomnożyć, więc no to są takie rzeczy, które już dziecko musi być starsze, ale myślę, że tak spokojnie z takim pięciolatkiem można sobie czytać. On będzie wtedy dokonywał wyborów, gdzie iść i co zrobić, a rodzic pomoże w zagadce, więc to będzie takie naprawdę fajne i uczciwe. No i tutaj trzeba powiedzieć, że jeżeli będziecie mieć problem z jakąś zagadką, <laughs> no to wtedy na końcu są najpierw wskazówki, kilka stron ze wskazówkami, co trzeba zrobić, a potem jest to jest dla niecierpliwych yy, same rozwiązania tych zagadek. I niby fajnie, ale tutaj się muszę do czegoś poprzyczepiać, bo w takiej książce interaktywnej, w takiej grze książkowej, to zaleca się, żeby nie przeglądać całej książki od razu i nie wertować co, gdzie i jak. I tu by mi się przydało, żeby na początku była taka jedna strona wprowadzająca w rozgrywkę. Takie wiecie, że trzeba mieć ołówek na przykład, bo nie mówią na początku, że trzeba mieć ołówek. Jak w trakcie się okaże, że trzeba mieć ołówek, no to wy go nie macie. I trzeba po niego iść. To wybija troszeczkę z imersji, że tak powiem. No i słabo, słabo, prawda? I tam by też mogło być wspomniane na początku, że na końcu są takie wskazówki i że są odpowiedzi, żeby nie wertować książki, przypadkiem na to nie trafić. To by było takie, myślę, bardzo uczciwe podejście i fajnie by było, jakby to było, a tego nie ma. Więc to jest taki minus tej książki. Natomiast cała reszta, tak jak powiedziałem, historia jest przyjemna i bardzo edukacyjna. I jeżeli szukacie pomysłu na prezent dla dziecka z okazji nadchodzącego Dnia Dziecka, to myślę, że to będzie bardzo fajny upominek taki, bo sobie przeczyta, przeżyje przygodę. No i właśnie, mamy tu kilka zakończeń i te zakończenia są bardzo różne. Są takie pozytywne i są takie mniej pozytywne, takie nawet troszeczkę smutne, bym powiedział. Natomiast cała rozgrywka da się tu przejść historię na kilka razy i zobaczyć różne przygody naszej y, Jeżynki? No, y, naprawdę warto sobie przeczytać kilka razy i za każdym razem pójść inną drogą. I tak sobie zanotować na przykład wybory swoje wcześniej, żeby wiedzieć, co się wybrało wcześniej, żeby nie iść tą samą drogą. Bo przygody są naprawdę ciekawe. No a jeżeli chodzi o oprawę graficzną, no bo wiecie, to jest książka dla dzieci, to tak, tutaj duży plusik przede wszystkim za wielkość czcionki i tekst, bo jest bardzo przyjemny i przystępny dla dzieci. Nie ma tu ściany tekstu, więc się przyjemnie przed tym siedzi, nie jak przed jakąś lekturą szkolną. A obrazki są bardzo ładne. Tu widzicie na okładce, ja też y, przekonam tego, że tam w montażu dał jakieś zdjęcia gdzieś tu będą na pewno, to zobaczycie sobie kilka ilustracji, ale tak, żeby nie zdradzać wam fabuły, tak tylko żebyście zobaczyli, jak to tam wygląda. I, i no, no, no śliczne są, takie bajkowe i ładne, taka bardzo specyficzna kreska, nie przesłodzona, a bardzo ładnie oddaje to, co się dzieje w książce. I tak samo zagadki też się opierają dużo na obrazkach, że trzeba coś na nich szukać i te obrazki są ładne, przejrzyste. No jest to fajne, wygląda to bardzo dobrze.
Więc tak, poza tymi minusami z tym wprowadzeniem, to ja myślę, że Zielobór jest bardzo dobrą książką dla dzieci, bardzo dobrą grą książkową. Ja go polecam. No nie jest to tytuł dla dorosłych. Jak jesteś dorosły, to tutaj ta historia będzie dla ciebie za prosta i za oczywista. To znaczy, ja mam nadzieję, że te rzeczy, które tu są, to dla ciebie jako dorosłego będą za oczywiste, no bo chyba wiadomka, że, że ekologia to jest ważna, tak? Nie przesadzajmy, tutaj nikt nikogo nie zmusza do tego, żeby się przykuwał do jakichś drzew, pomników i innych rzeczy, ale no kurczę, śmieci to do kosza, a nie na trawnik, tak? No, to ja myślę, że się rozumiemy. Więc tak, książkę to ja naprawdę polecam, bo jest ona bardzo fajna i poza tym jednym minusikiem na początku to jest mi wszystko ok. Tu sobie wyobraźcie, że pokazuję ok, bo kciuka też nie mam, bo jak nie mam paluszków, to kciuka też nie mam, nie? No to chyba jasne. No i to, to chyba tyle. Ja bardzo wam dziękuję za to, że ze mną tutaj jesteście i z nami, że oglądacie ten kanał. Jak wam się ten film podobał, to będę bardzo wdzięczny za łapeczkę w górę i za zasubskrybowanie tego kanału. Tak, i tutaj w tym miejscu też chciałbym jeszcze bardzo, bardzo, bardzo podziękować wydawnictwu muduko. Tak, wydawnictwo muduko przysłało nam tę książkę, żebyśmy sobie mogli ją przetestować, ograć i sprawdzić, ale nie tylko za to dziękuję. Dziękuję też za akcję, którą przeprowadziło wydawnictwo przy okazji rozsyłania tych książek recenzentom. Bo wydawca przygotował sto egzemplarzy recenzenckich i dla każdego, za każdego recenzenta, któremu wysłał taką książkę, to posadzili drzewo. No serio, drzewo w naszym imieniu, więc tak, mamy drzewo i pokazałbym wam zdjęcie tego drzewa, ale wam go nie pokażę, bo nie mam, nikt nam nie przysłał zdjęcia naszego drzewa, chyba dopiero je będą sadzić. Ale pewnie wam tutaj po, po pokażę certyfikat, że naprawdę mamy drzewo. Fajne to jest, nie? No. I to już naprawdę tyle ode mnie. Dziękuję, że tu ze mną byliście, że posłuchaliście tego, co mam do powiedzenia. I jak wam się podobało, to dajcie znać w komentarzach. Dajcie znać w komentarzach też, czy lubicie gry książkowe, czy graliście już w Zielobór, czy no, lubicie taką formę zabawy. Jak wam się podobała ta recenzja? No to już chyba tyle naprawdę. Dzięki. Cześć!